Mój układ odpornościowy jest silny i zdrowy. Łatwo zwalczam wszelkie choroby. Jestem w doskonałym zdrowiu, a moje ciało z łatwością walczy z wirusami. Mój układ odpornościowy z łatwością utrzymuje mnie w dobrym zdrowiu. Czuję się niezwyciężona. Każda komórka mojego ciała żyje zdrowiem i energią. Moje ciało ma niezwykłą zdolność do samoleczenia. Pięknie się uzdrawiam. Wypuszczam wszelki strach i wątpliwości, a życie staje się dla mnie proste i łatwe. Moje pozytywne myśli i działania odnawiają mój umysł i ciało, a uzdrawiająca energia przepływa swobodnie i obficie przez całe moje ciało. Moja podświadomość jest moim partnerem w uzdrawianiu. Teraz puszczam lęki, poczucie winy, frustrację i gniew i skupiam swoje myśli na pozytywnych wynikach. Jestem w doskonałym zdrowiu i kocham siebie. Mój układ odpornościowy jest silny i zdrowy. Łatwo zwalczam wszelkie choroby. Jestem w doskonałym zdrowiu, a moje ciało z łatwością walczy z wirusami. Mój układ odpornościowy z łatwością utrzymuje mnie w dobrym zdrowiu. Czuję się niezwyciężona. Każda komórka mojego ciała żyje zdrowiem i energią. Moje ciało ma niezwykłą zdolność do samoleczenia. Pięknie się uzdrawiam. Wypuszczam wszelki strach i wątpliwości, a życie staje się dla mnie proste i łatwe.
Moje pozytywne myśli i działania odnawiają mój umysł i ciało, a uzdrawiająca energia przepływa swobodnie i obficie przez całe moje ciało. Moja podświadomość jest moim partnerem w uzdrawianiu. Teraz puszczam lęki, poczucie winy, frustrację i gniew i skupiam swoje myśli na pozytywnych wynikach. Jestem w doskonałym zdrowiu i kocham siebie. Mój układ odpornościowy jest silny i zdrowy. Łatwo zwalczam wszelkie choroby. Jestem w doskonałym zdrowiu, a moje ciało z łatwością walczy z wirusami. Mój układ odpornościowy z łatwością utrzymuje mnie w dobrym zdrowiu. Czuję się niezwyciężona. Każda komórka mojego ciała żyje zdrowiem i energią. Moje ciało ma niezwykłą zdolność do samoleczenia. Pięknie się uzdrawiam. Wypuszczam wszelki strach i wątpliwości, a życie staje się dla mnie proste i łatwe. Moje pozytywne myśli i działania odnawiają mój umysł i ciało, a uzdrawiająca energia przepływa swobodnie i obficie przez całe moje ciało. Moja podświadomość jest moim partnerem w uzdrawianiu. Teraz puszczam lęki, poczucie winy, frustrację i gniew i skupiam swoje myśli na pozytywnych wynikach. Jestem w doskonałym zdrowiu i kocham siebie. Mój układ odpornościowy jest silny i zdrowy. Łatwo zwalczam wszelkie choroby. Jestem w doskonałym zdrowiu, a moje ciało z łatwością walczy z wirusami.
Mój układ odpornościowy z łatwością utrzymuje mnie w dobrym zdrowiu. Czuję się niezwyciężona. Każda komórka mojego ciała żyje zdrowiem i energią. Moje ciało ma niezwykłą zdolność do samoleczenia. Pięknie się uzdrawiam. Wypuszczam wszelki strach i wątpliwości, a życie staje się dla mnie proste i łatwe. Moje pozytywne myśli i działania odnawiają mój umysł i ciało, a uzdrawiająca energia przepływa swobodnie i obficie przez całe moje ciało. Moja podświadomość jest moim partnerem w uzdrawianiu. Teraz puszczam lęki, poczucie winy, frustrację i gniew i skupiam swoje myśli na pozytywnych wynikach. Jestem w doskonałym zdrowiu i kocham siebie.